W ramach tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego przy Szkole Podstawowej numer jeden powstało Miasteczko Ruchu Drogowego. Obiekt ten oddano do użytku dzieci i młodzieży podczas festynu rodzinnego, w którym oprócz najmłodszych udział wzięli także ich rodzice i opiekunowie. Inwestycja, która powstała tuż obok szkolnego boiska, była długo wyczekiwana przez młodych rowerzystów, dlatego też dzieciaki tak chętnie już z niej korzystają.
Prace tutaj trwały na terenie naszej, naszego, naszego boiska szkolnego przez wakacje. Z nowym rokiem szkolnym miasteczko już mieliśmy utworzone. No już praktycznie pierwsze nauki jazdy uczniów po miasteczku mogły się odbywać.
W co wyposażony jest ten obiekt?
Miasteczko posiada bardzo dużo, bym powiedziała, znaków pionowych, tak? Mamy znaki poziome umieszczone na jezdni, na jezdniach. Mamy sygnalizatory świetne, które są prze-, przenośnymi sygnalizatorami, ale oczywiście sprawnie działają, więc w pełni wyposażone i symuluje rzeczywiście autentyczną drogę i autentyczne skrzyżowania, po których poruszają się na co dzień zarówno piesi, jak i rowerzyści.
Miasteczko Ruchu Drogowego przeznaczone jest przede wszystkim do praktycznej nauki podstawowych zasad zachowania na drodze. Młodzi rowerzyści, korzystając z tego obiektu, nauczą się przepisów ruchu drogowego oraz dowiedzą się, jak zachować bezpieczeństwo na drogach. Miasteczko będzie również wykorzystywane przy egzaminach na kartę rowerową.
Tutaj ukłon w stronę obywateli, bo to jest w ramach budżetu obywatelskiego robione, a jest potrzebne z tego względu, żeby młodych ludzi, którzy jeżdżą na rowerach, nauczyć postępowania i zachowania się na drodze. Tym bardziej, że teraz jazda rowerem jest bardzo modna i coraz więcej tych rowerzystów na naszych drogach i ulicach widać. A musimy ich od najmłodszych lat uczyć tego, jak się zachowywać i jak postępować. Tym bardziej, że przepisy ruchu drogowego mówią jasno, kiedy, w jaki sposób należy na tym rowerze ustępować pierwszeństwa, bo to jest bardzo ważne. W takich sytuacjach mamy najwięcej zdarzeń, kiedy rowerzysta gdzieś się zagapi, nie dowidzi, nie dosłyszy i dochodzi do zdarzeń drogowych. Tu musimy też uczyć również innych rzeczy zachowań, takich jak jazda bez słuchawek na uszach, bo to przeszkadza bardzo, rowerzysta jadąc niczego nie słyszy. No a tutaj musimy tych młodych uczyć, jak jeździć, jak się zachowywać. I taka inwestycja jest bardzo potrzebna. Myśmy tutaj od dłuższego czasu już proponowali stworzenie czegoś podobnego. Wszystkie te karty rowerowe, które robimy gdzieś w szkołach, no będzie ten obiekt na pewno wykorzystany w stu procentach.
Czy jako świętochłowiccy policjanci podejmiecie się tego, by właśnie na tym obiekcie szkolić młodych ludzi, nie tylko ze szkoły podstawowej numer jeden?
Oczywiście, jak najbardziej. Tak jak mówię, no będziemy próbowali, ustalali terminy tych kart rowerowych z najmłodszymi w taki sposób, żeby można było to miasteczko do tego celu wykorzystać. Jest to na pewno duża pomoc i zorganizowanie podobnego toru w innych warunkach No czasami rodziło duże problemy. Natomiast taki gotowy obiekt bardzo pomoże i na pewno będziemy go wykorzystywać.
Dzieciaki korzystające z miasteczka ruchu drogowego muszą stosować się do umieszczonych tam znaków i sygnałów drogowych, ogólnych zasad i przepisów ruchu drogowego. Dlatego też speedrowerzyści M S Śląsk zaprezentowali uczniom, jak nie powinni korzystać z tego obiektu. Z kolei uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden przygotowali pokaz prawidłowej jazdy po nowo otwartym obiekcie.
Dopiero jestem pierwszy raz i myślę, że to jest takie fajne miasteczko ruchu drogowego, w którym można cały czas pojeździć. Codziennie, rano, wieczorem.
A czego można się tutaj nauczyć?
Y, Bardzo dużo znaków drogowych i jeżdżenia na rowerze.
Widzę, że ty jesteś doświadczonym rowerzystą. Masz kask, masz specjalną kamizelkę.
No, mm, akurat dostałem kamizelkę od rodziców i kask.
Dlaczego trzeba właśnie w takim mm, zestawie jeździć na rowerze?
Y, W zasadzie to jak jeżdżę wieczorem, y, czasami na rowerze, to żeby mnie wi- widzieli ludzie, którzy jeżdżą sam- samochodem, a kask po to, żeby jakbym się wywrócił na głowę, to żebym sobie nie zrobił krzywdy.
Atrakcjami towarzyszącymi otwarciu miasteczka ruchu drogowego był między innymi pokaz trików rowerowych w wykonaniu dwukrotnego mistrza Polski Damiana Bojdoła.